Witam Państwa serdecznie po raz kolejny z panem Jerzym Cerą, znawcą gór Sowich, znawcą Riese, ale tym razem inny temat, tym razem Dolny Śląsk i to, co Pan wie, wszystkie tajemnice, które są poza Riese i poza Górami Sowymi.
I te e, zostały dosyć skrytnie, e, skrzętnie zamaskowane, dosyć sprytnie. Dla kogoś, kto chciałby poświęcić swój czas, mógłby znaleźć tam sporo takich e, ciekawych informacji. Niemcy liczyli, że oni wrócą na te tereny. Tenże człowiek, wiedząc o tym, że ma jakiś tam majątek, czy jego spadkobiercy, te informacje dzisiaj są dużo bardziej e, obszerne. I to jest fantastyczne w tym wszystkim, prawda?